64.
64.
64.
Negation 1.
Przeczenie 1.
Przeczenie 1.
I don't understand the word.
Nie rozumiem tego słowa.
Nie rozumiem tego słowa.
I don't understand the sentence.
Nie rozumiem tego zdania.
Nie rozumiem tego zdania.
I don't understand the meaning.
Nie rozumiem tego znaczenia.
Nie rozumiem tego znaczenia.
The teacher.
Nauczyciel.
Nauczyciel.
Do you understand the teacher?
Rozumie pan, pani, tego nauczyciela?
Rozumie pan, pani tego nauczyciela?
Yes, I understand him well.
Tak, dobrze go rozumiem.
Tak, dobrze go rozumiem.
The teacher.
Nauczycielka.
Nauczycielka.
Do you understand the teacher?
Rozumie pan, pani, tę nauczycielkę?
Rozumie pan, pani tę nauczycielkę?
Yes, I understand her well.
Tak, dobrze ją rozumiem.
Tak, dobrze ją rozumiem.
The people.
Ludzie.
Ludzie.
Do you understand the people?
Rozumie pan, pani, tych ludzi?
Rozumie pan, pani tych ludzi?
No, I don't understand them so well.
Nie, nie rozumiem ich tak dobrze.
Nie, nie rozumiem ich tak dobrze.
The girlfriend.
Przyjaciółka, dziewczyna.
Przyjaciółka, dziewczyna.
Do you have a girlfriend?
Ma pan dziewczynę? Ma pani przyjaciółkę?
Ma pan dziewczynę? Ma pani przyjaciółkę?
Yes, I do.
Tak, mam.
Tak, mam.
The daughter.
Córka.
Córka.
Do you have a daughter?
Ma pan, pani córkę?
Ma pan, pani córkę?
No, I don't.
Nie, nie mam.
Nie, nie mam.